Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Tak się jeszcze nie nagrywa się, dobrze. Z tej strony się nagrywa Szogo, jak już mówiłem. Dzisiaj będzie coś nietypowego u mnie, ponieważ właśnie wróciłem z rajdu po sklepach, wiecie, dzisiaj Black Friday, te sprawy. I chciałem się pochwalić zakupami. No więc kupiłem kilka rzeczy, plus dwa lootboxy. Lootboxy są z sklepu Media Markt i jestem ciekawy, co jest w środku. Najpierw pokażę po prostu zwykłe zakupy, które kupiłem na promocji, a potem przejdziemy do tych dwóch lootboxów. Dobra. Na pierwszy ogień słuchawki takie ładne. Colt Alpha S firmy HyperX. Brat mówił, że dobre. Jest nawet polski. Słuchawki do regulacji basów. Słuchawki, dobre, te słuchawki do regulacji suwaki, tak serio mówiąc. Zróżnicowana głośność gier i rozmów. Dwukomorowe przetworniki HyperX. Wyjątkowy komfort i wytrzymałość HyperX. Ogólnie wam powiem tak, w tych słuchawkach planuję coś tam postreamować. Bo jak widzicie, zawsze mam tutaj te słuchawki na uszach i mówię do tego mikrofonu, tutaj jest porządny tak sprzęcik. Jestem ciekaw, jak się sprawdzą na streamach growych. Czy jakość będzie lepsza. Jak już jesteśmy przy słuchawkach, to kupiłem sobie takie do latania na co dzień marki Jabba. Chciałem takie mieć douszne, wiecie, pod Bluetootha. Brat mówił, że dobra firma, ja tam nie znam tej firmy w ogóle. Ja chciałem kupić JBL. JBL były na promocji za 30 euro. Jak widzicie tutaj standardowa cena to jest praktycznie 140 euro bez centa. Ja dałem 44 euro za nie, więc myślę, kurna, dobry deal. Brat praktycznie to kurna... Praktycznie tam mi groził, jak nie kupię, tylko wezmę JBL, to mi zaszczeli. Dobra. Jeszcze co tutaj z pierdółek. No to 3 gry na Switcha. Metroida wziąłem, najnowszego, jak się nie mylę. Ludziego trójeczkę. I Super Mario Deluxa. Za te 3 gry zapłaciłem 111 euro. Promocja była 3 za 111, je wybrałem, bo resztę mam po prostu w tej promocji. A właśnie, zapomniałem powiedzieć. Jeśli chodzi o te, no to dałem 70 euro za nie, a tam pisało, że cena jakieś 108 euro, czyli technicznie prawie 4 dyszki przecebuliłem. A teraz przejdziemy do najlepszego. Jak jesteśmy w tematach słuchawkowych, to jest pierwszy Red Bull loot box z MediaMarktu.
Tak wygląda. Nie będę ściemniał niemiecki, bo mieszkam w Niemczech, co nie? Mam nadzieję, że w Polsce też tak jest. Gwarantowane, jak widzicie, 235 euro, czy wiecie, sprzęty to sprzęty, ale zrobili zniżkę na 108, co nie? Czyli zapłaciłem 108 euro i tu jest gwarantowany sprzęt za 235 euro i 46 centa. Tutaj drobnym druczkiem jest jeszcze gwarantowana jedna rzecz. I pisali, że słuchawki są też gwarantowane, więc będę miał zaraz trzecią parę słuchawek. Plus jeszcze jakieś tam randomowe rzeczy. No w końcu wiecie, loodbox. Czyli mam tu jakieś słuchawki, co nie? I parę innych klamotów, no to otwieramy. Paczki są dwie, jakby się ktoś chciał zainteresował. Druga zaraz będzie. Otwieramy. A, śmieci standardowo. Te kable od mychy, teraz nie przeciął. Jestem ciekaw, co jest w środku, na pewno do słuchawki. Ogólnie to świeżo po zakupach, brat mnie tam ciśnie, bo jest ciekaw, co jest w środku. Obiecałem mu, że szybko nagram filmik tylko i zobaczymy. Czy się przede mną, albo nie, zobaczymy, tam to coś, czego nie mogę pokazać. O, w dupę, pomyliłem się, jest więcej rzeczy. Jest o wiele więcej rzeczy, sami zobaczcie, kurde. Więc najpierw pokażę wam. To wygrałem za 235 euro i 46 centa. Teraz tak po kolei wyciągniemy po prostu sobie, zobaczymy. No więc tak. Powerbank 4000 mocy, Real Power firma. Jakiś taki powerbanczek z pewnej firmy. O, tu jest lepsze światełko. Chwyta też, zobaczymy, jest coś po polsku, czy tylko... Tak, moc 4000 pojemności, mikro USB, no taki standardowy powerbank dla mnie bez szału. <laughs> Charge R Watch. Charge R Watch. Ładowarka do zegarka, do watcha. Smartwatcha. Nie mam. <laughs> O, są słuchawki, kurna. O, są słuchawki, jak widzicie, takie. Jest to Bank and Alfzen. <laughs> Kurna, dobra, dobra. Power the Most. No, takie zwykłe słuchawki. W sumie nie wiem, nie znam się. Pierwsze, że kosztują 193,99 euro, czyli 133 euro 99 centa. Nie znam się, tutaj jeszcze jakiś taki obrazek z tyłu. Nie wiem, nie znam się. Stestujemy. To jest, one są na kabelek pod USB, z tego co piszę tutaj. 5 godzin jadą na ładowaniu. Stestujemy później. Mam dwie przenośne do telefonu.
O, minionka dostałem jakiegoś. Z Uniwersytetu Potworów. Otwórzmy opening w openingu, co nie? <laughs> Haha, zobaczmy. Zobaczmy co jest w środku. O, już widzę oczko. Oh yeah. Yeah, ale słodziak. No sami zobaczcie, mam słodziaka. Oh. Fajny, przyda się. Ja sobie go położę na razie, później jakąś miejscówkę mu znajdę. Albo nie, tutaj będzie koło misia leżał, tak, taki koło Sub-Zero. Dobrze. Coś tam jeszcze w środku, czy tylko on był? O, jest cała kolekcja pokazana. O, jest naklejka jeszcze. Jest naklejeczka. Jaki słodziaczek. Damy go tutaj na naklejce. Zobaczmy sobie inne potworki. No tam opakowanie. Puste, puste do wywalenia. Są różne potworki, ale my nie o tym. Fajnie coś takiego dorzucili. Ty, dostałem wisior, kurna, z Mediamarktu. Yeah, boy. Ale wypas, kurna, mam wisior. <laughs> Zawsze chciałem mieć wisior z Mediamarktu, taki roboczy. Odoo serwis. Wir sind gerne für dich da. Nie wiem, co tam, kurde. Żelki mi dali, czy jak? Chcą mnie otruć. Będzie otrucie. Tak, żelki, kurna, zgadzam. O. No, sami zobaczcie. Dostałem żelki. Rękę wysypię, żeby coś tam było widać w sumie. Pomarańczowe. Czyli zakładam, że brzoskwinka. Uda mi się wsypać z powrotem. Jakby ktoś się pytał, to o tu to jest taka firma od telefonu, wiecie. Coś jak T-Mobile, stara era, Heja. Jakie tam, druga paczka żelków. Fuck yeah. Jadę dzisiaj na żelkach. Takie coś za piątaka niby. Nie wiem co to. Nie wiem co to, co mi to. Nie wiem. I etui. Huawei Car Kit. O, fajnie. Do Huawei'a. Apply to Huawei P20. Nie mam tego telefonu, jak się domyślacie. <laughs> A prawda, dobra, co by jaja ze mnie robił po drodze, że pewnie jakiś etui do telefonu będzie.
Nie kłamał. O, jest po polsku. Doskonały uchwyt magnetyczny do telefonu. Perfekcyjny uchwyt, idealny do użycia zarówno w samochodzie, jak i w życiu codziennym. A fajnie. Obracalny uchwyt magnetyczny stabilnie utrzymuje telefon nawet na wysokich drogach. A nie, sorry, wyboisty. Ślepy jestem, trochę staro, wiecie. Takim małym druczkiem napisali. Dobra, czyli jeszcze raz. Dwie paczki żelków. Potworek, ale on tam zostaje. Etui. Takie coś nie wiadomo co. Słuchawy pod Bluetootha kolejne. Kabelku. Ładowarka do smartwatcha. Smartwatcha, watcha, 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 watcha. Nie ma smartwatcha. No i powerbank. Tak średnio. A, przepraszam, przepraszam. I jeszcze smyczka z MediaMarktu. W pierwszej paczce, gdzie były słuchawy gwarantowane. Ale że jestem zadowolony. Jak widzicie, 235 euro z hakiem. Dałem 108. No, takie pół na pół, czyli ze słuchawek jest, no, nie wiem, czy jestem zadowolony, ale będę raczej. Paczka numer 2. Cena towaru w środku 241 euro 95 centa. Zapłacimy 105 euro. Gra na Xboxa One'a gwarantowana USK 18, czyli jedna gra dla dorosłych, która jest w pakiecie. Któż wie, może Battlefielda wrzucili nowego, ale by było fajnie, kurwa, no. Nie, no na Xboxie bym nie grał, szczerze, sprzedałbym go i wymienił. Czyli tak. Widać cena 241,95. Wszystkiego w środku, co będzie. Daję 105 euro i jest gwarantowana gra na Xboxa One'a 18+. Czyli nie dla dzieci. Aby więcej żelków było, please. <laughs> Więcej żelków. Zobaczmy. O, w dupę. <laughs> Same gry na Xboxa są. To są same gry na Xboxa, ludzie. O kurwa. <laughs> To, nie, no, bo myślicie, że sobie w chuja z wami lecę. Nie, no, same gry na Xboxa. <laughs> Kurwa, jebać to. Call of Duty Black Ops Cold War, ja pierdolę, kurwa. Crash Bandicoot 4, kurwa, co tu mamy? Gearsy piąteczka, no to akurat najsłabsze będzie chyba. Ori. O, to Ori to jest chyba polska produkcja, to jest dwójka, zajebiście. I Jedi Fallen Order. No to mam powtórkę, ogólnie mam wersję cyfrówkę, bo kupiłem z Xboxem, więc no, dobrze wydany hajs nawet bym powiedział. Tylko Crasha już posiadam na PlayStation, też powtórkowa, ale Call of Duty Black Ops Cold War, mocna rzecz bym powiedział. Mocna rzecz.
No, to mamy gry na Xboxa po prostu. Pakiecik. No, 5 gier w sumie. Jeszcze raz powtórzę. Call of Duty Cold War. Crash Bandicoot 4. Gearsy 5. Ori and coś tam. To jest dwójka. Żeby nie było niedomówień, kojarzę grę. Grałem na Pyrkonie w jedynkę. I Jedi Fallen Order. O, Star Wars, wiadomo. Dwie gry mam powtórki. Crasha już posiadam ogólnie. Gearsy w sumie piątkę też posiadam. I Jedi Fallen Order, więc trzy gry będą do sprzedania po prostu. No, to byłoby na tyle. Ja sobie tu, wiecie, teraz to pokładam. Wrzucam tutaj na YouTube filmik. <laughs> Kurde, no dobra rzecz. No, to na razie. Hej!